Kochana mamo, zadziwiające jest umiejscowienie Ostrej Bramy. Znajduje się ona na końcu głównej, wybrukowanej ulicy biegnącej od placu katedralnego, gdzie największy ruch panuje, a kończącej się właśnie u podnóża samej bramy, która jakby zamyka całe Stare Miasto. Ciągle zadziwia mnie jej umiejscowienie, choć przecież znam to miejsce na pamięć. Za bramą już tylko ta brzydsza część Wilna i cmentarz na roście. Tutaj też ludzi niemało, jednak nie ma tego gwaru, co na wspomnianym placu. Wszyscy poruszają się cicho, lekko i z powagą. Załatwiają swoje sprawunki pośród płynących z kaplicy modłów, przecinając powietrze szybkim znakiem krzyża, ilekroć obok bramy przejdą. Wiedzą, że chodzą u stóp swojej matki, której tytuł Mater Misericordia złotymi zgłoskami na fasadzie bramy wypisany. Niesamowite jest, mamo, to przejście z profanum do sacrum, albo też wzajemne się ich przenikanie. Nie wiem, jak to nazwać, lecz ludzie idąc tutaj przechodzą jakby wcześniej jeszcze jedną bramę. Zauważyłem, że wyłaniający się z tego tłumu i gwaru, gdzieś już za ratuszem, kiedy zaczyna widnieć na horyzoncie ostra brama, nagle poważnieją. Jakże współgra to z zapisanym po prawej i po lewej stronie dużego okna, przez które spogląda ona, łacińskimi słowami: pod twą obronę uciekamy się. Również liczne wesołe korowody dochodzą tylko do ratusza i natychmiast zawracają. Przez otwarte okno widać pielgrzymów otaczających cudowny obraz. Srebrna suknia odbija promienie światła słonecznego, stające się jakby naturalną zasłoną wizerunku. Widzisz, matko, piszę do ciebie w obecności naszej wspólnej matki. Wchodząc po marmurowych schodach prowadzących do kaplicy, rozmyślałem, kto po nich stąpał. Piłsudski, chociaż był ewangelikiem, Mościcki, Kraszewski. Kaplica mała. Nie zmieniła się, odkąd w niej ostatnio się modliłem, a było to w latach mych studiów. Tylko wota dziękczynne, ich więcej. Pośród nich wotum marszałka z napisem Dzięki Tobie za Wilno. Modlił się tutaj też Mickiewicz. Klękam i ja, mamo. Polecam w zdrowiu ciebie i mnie, patrząc na obraz, szepcę: Boże, daj mi sławę, choćby po śmierci.
To ciekawe, że jest to jeden z nielicznych wizerunków przedstawiający Matkę Najświętszą bez Dzieciątka Jezus. Dłonie Matki Bożej Ostrobramskiej spoczywają spokojnie skrzyżowane na piersi, gotowe przyjąć każdego, kto się w nie odda. Na koniec jeszcze postanowiłem rzucić się w ten gwar i tłum profanum, który porwał i zawiódł mnie pod muzeum Adama Tf Mickiewicza. Wstęp kosztował mnie marne grosze, ale jegomość przy wejściu powiedział, że mogę zapłacić wychodząc. Tak też i postanowiliśmy. Zacząłem zwiedzanie od dużej izby, w której to Mickiewicz organizował spotkania filomatów i filaretów, zanim do celi je przeniósł. Na ścianach wiszą portrety profesorów Uniwersytetu Wileńskiego, którzy należeli do tego towarzystwa. Zahn, Lelewel. Dalej widzę na kominku w rogu jakąś podobiznę Mickiewicza, wcale niepodobną. Dobrze, że podpisali. W hołdzie... Co? Wielkiemu wieszczowi. Wybuchłem śmiechem niepohamowanym, matko, tak że ludzie w izbie poczęli się oglądać. Po prawej gablota z rękopisem Grażyny. Oczywiście całym poplamionym. Nie dziwi mnie to. Pośrodku izby widzę portret Mickiewicza z laską. Ha, ale nie jest to Wereszczakówna. Wybacz, mamo, mój żart drętwy, ale wiesz, że musiałem. Rękę za pazuchą trzyma, jakby pieniędzy szukał i zdziwiony, że ich nie ma. Obok w rogu ulubiony mój eksponat, maska pośmiertna nieśmiertelnego niby wieszcza. O, a tu w gablocie nasze podobizny. Bezpiecznie dystans zachowują. To zadziwiające, mamo, że w Muzeum Mickiewicza i zawsze ja się znajdę. Na drugiej ścianie wiszą prośby do dziekana Wydziału Literatury i Sztuk Wyzwolonych, do samego nawet rektora Uniwersytetu Wileńskiego. Prawdziwy z niego student był. Może na fakultet się zły zapisał, albo pomylił wnioski w usosie. Przechodzę następnie przez podwórze, okraszone wielkim Mickiewicza ryjem, do kolejnych trzech izb. W pierwszej ubogi wystrój, dwa krzesła i skrzynia. Zupełnie zresztą, matko, dom ten cały jest biedny, jakby dom Norwida. A, a nie, czekaj. On przecież był bezdomny. Uwagę przykuwa jeszcze gablota z różnymi wydaniami pana Tadeusza. Śmiesznie ten tytuł brzmi w różnych językach. Herr Tadeusz, Sir Ted. W drugim pokoju wielka tablica głosząca wszem i wobec. Tu mieszkał Mickiewicz. Niebywale dużo tych tablic, matko. Wszędzie, gdzie tylko pójdziesz, jest napis. Tu Mickiewicz mieszkał, tu był, tu stał, tu srał, tu się wyrżnął w progu. Ślepcy dobrze tylko w tym mieście żyją.
W ostatnim pomieszczeniu spostrzegłem indeks ocen Adama. Nie najgorsze, ale ja lepsze miałem. Tak jak zresztą wszystko mam lepsze. Nawet ten pomnik w Kijowie jest większy od tego pff, krakowskiego Adasia. Gołębie go osrywają. Ciekawą adnotację przy egzaminie obaczyłem. Nie zdawał, bo chorował. Krętacz jeden! Wiesz, dowiedziałem się jeszcze, będąc w tym muzeum, że żyje w Wilnie jeszcze pra, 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 pra wnuczka Mickiewicza. Ma czternaście lat i przyjeżdża tu często na rolkach. Tak mi powiedzieli. Zawsze ma tu wstęp darmo. Ponoć bardzo podobna do Adama, oby nie z charakteru. Tak czy owak, biedne dziecko. Wychodząc, moim oczom ukazała się kolejna do kur... do, do licha, chyba setna tablica. Tym razem z informacją, że tu pisany był poemat Grażyna. Ten uwalony czymś papier w gablocie w jednej z izb, gwoli przypomnienia. Uniesiony gniewem szybko skierowałem się w stronę wyjścia, a że nie było tego jegomościa, to wstęp też miałem za darmo. W końcu jego największy wróg to też jak rodzina. Bądź zdrowa. Juliusz Słowacki.